No przede wszystkim na kryteriach, to znaczy na takim samym przez wszystkich rozumieniu kryteriów. To jest naszym zdaniem najistotniejsze, żeby ta ocena była porównywalna pomiędzy poszczególnymi osobami oceniającymi. To jest ważne dla beneficjentów, którzy składają swoje projekty. Musi być element przewidywalności. To znaczy beneficjent podejmujący decyzję o składaniu swojego projektu musi mniej więcej, mniej więcej potrafić ocenić swój projekt sam i oddać go dopiero wtedy do oceny. To jest o tyle jakby ważne, że jeżeli beneficjent zna kryteria <clears throat> i one są tak samo rozumiane przez wszystkich, to znaczy każda strona zgadza się, jak poszczególne zapisy rozumiemy, to ocena takiego wniosku mimo wszystko jest przewidywalna. Ona się może różnić o dwa, trzy, cztery punkty w każdą stronę, natomiast beneficjent jest w stanie podjąć świadomą, racjonalną decyzję. Czy opłaca się ten projekt składać, czy mam szansę i ewentualnie, jeżeli będzie bardzo dużo projektów, no to wiadomo, że wtedy będzie trudniej. Natomiast podejmując decyzję o złożeniu wniosku, muszę mniej więcej wiedzieć, czy on ma szansę uzyskać co najmniej pięćdziesiąt procent punktów, dwadzieścia pięć procent, po to, żeby to, ta, ta decyzja była racjonalna. To tak naprawdę na końcu jest ważne dla, dla komitetu, dla, dla biura, żeby nie było pretensji, zarzutów o jakąś uznaniowość w momencie, kiedy naprawdę rzetelnie posługujemy się kryteriami, przykładamy taką samą miarę do tego, jakby przestajemy mieć problem z, z nieporównywalnością oceny, z możliwością zakwestionowania oceny. Wszystko jest transparentne i proste wtedy.